Dziś jest już 25 maja i dopiero 25 maja, a nie 15 maja zaczynam w tym roku sadzić swoje pomidory. Warto było poczekać, teraz już na horyzoncie noce, które mają około 10 stopni, no i mogę bezpiecznie posadzić moje pomidory, generalnie bez obawy o to, że one po prostu padną albo zostaną osłabione. Jak to robię? Po pierwsze, każdy dołek 2 tygodnie temu został wykopany, następnie odpowiednio przygotowany, szczególnie tutaj jeśli chodzi o obornik granulowany, wymieszany z ziemią i tak pozostawiony, żeby to się zaczęło rozkładać i przygotowało glebę. Dzień wcześniej warto jest nawilżyć dołki, które tutaj są, ale jeżeli nie zrobiliśmy tego nawet dzień wcześniej, to można to zrobić tuż przed sadzeniem pomidora, tylko kiedy wleję wodę sobie do dołków, gdy poczekam, aż ona całkowicie mi wsiąknie w podłoże, wtedy sadzę pomidora. Dlaczego robię tak? Po to, aby później nie podlewać, bo chodzi mi o to, żeby dostarczyć mu taką ilość wilgoci, ale która jest z zewnątrz, tak żeby pobudzić korzenie, żeby one szukały wody. One wtedy zaczną się rozrastać. Dlatego nie podlewam pomidorów po posadzeniu. Czy mam obawę, że one zwiędną albo gorzej się przyjmą? Absolutnie nie. Dowód pokażę Wam z tunelu. Te pomidory właśnie tak sadzę. Zobaczcie. To są pomidory, które były sadzone 15 maja, a więc 10 dni temu. One od tamtej pory nie były ani razu podlewane, ale dołki były przygotowane według tego, co przed chwilą mówiłem. Czy one wyglądają, jakby potrzebowały wody? Absolutnie nie. A ich system korzeniowy? A ich system korzeniowy się rozrasta. To najistotniejsze na tym etapie, jeśli chodzi o wzrost pomidora. Im lepszy system korzeniowy i wsparcie tego systemu korzeniowego, tym później to będzie owocowało w całym okresie plonowania pomidora. Link do filmiku znajdziecie tutaj pod spodem, pod tym materiałem.